Dzień dobry wszystkim. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażemy, to ja Wam pokażę w sumie, remont skrzyni biegów w case'ie pięćdziesiąt jeden czterdzieści. Zapraszam.
Dobra, odpalam i patrzymy, co się dzieje. Teraz tak, <clears throat> tu mamy zegar podpięty pod sprzęgło z jazdy do przodu. Dajemy do przodu. Mamy taką wartość siedemnaście barów, coś koło tego. Stanowczo za mało. Tego to ciśnienie, jak widać, mocno skacze. Tam mamy zegar podpięty, przykładowo jest pod trzeci półbieg. <clears throat> Dajemy trzeci półbieg. Tam ciśnienie jest dużo wyższe, ale i tak jest trochę za małe, powinno być osiemnaście barów, jest siedemnaście i też mocno skacze. <clears throat> Sprzęgło od jazdy do przodu już się ślizga. Ale posłuchajcie tego, jak będzie, nie wiem, czy będzie słychać. Jak ruszam kierownicą, no nie, nie słychać. Ale tak rąbie tam napęd pompy, że to się w głowie nie mieści. Brzmi drogo, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ściągamy kabinę, po kolei będziemy patrzeć. Kabina zdjęta, wszystko umyte. Zaczynamy rozbierać, zaczynamy od pompy, później tu rozjedziemy go tu, później rozjedziemy go tam. Będzie fajnie. Ciągnik rozebrany, wszystko już wiemy teraz po kolei. Więc tak. Brak ciśnienia na koszu, dojazd do przodu. Tu jest winny ten pierścionek. Sobie szczelił, tu wszystko leciało. Tarczki wszystkie git, nic się z nimi nie stało, wymiary trzymają. Tak samo tarczki na półbiegach też są git. E, łożyska są w lichym stanie niektóre. No i to tyle tutaj. Wymienimy tylko uszczelniacze na koszach. I tu wszystko powinno być w porządku. E, pompa ładująca, stan opłakany, jest do wymiany razem z płytkami. Wszystko zarysowane, zarżnięte. Druga pompa jest ok. Pompa główna będzie wysłana do sprawdzenia. Ona jest kompletna z blokiem zaworów od podnośnika i z blokiem zaworu priorytetowego. To wszystko jedzie na sprawdzenie, ewentualną naprawę. Raczej się nie będzie bez naprawy. Tu dalej w skrzyni co tak rąbało? Rąbało napęd pompy, on jest po prostu luźny. Musimy to usztywnić. Zobaczcie, co się stało.
Poza tym tu jest wszystko w porządku, biegi w porządku. O, tego nie będzie widać, ale ta tulejka, w której pracuje kosz od y, rewersu, jest po prostu, rowy są straszne, nie wiem, czy to będzie widać. Chyba nie będzie widać. No mniejsza z tym, musicie mi wierzyć, są straszne rowy. Takie około, kurde, milimetr, półtora, masakra. Tą tulejkę da się wymienić, całe szczęście. Trzeba ją nową wcisnąć. I co tu jeszcze? Tu jest wszystko ok, tu mi drganie jest taki sobie, więc pójdzie nowy. Hmm, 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 hmm. A tutaj jeszcze, tu jest obudowa, która trzyma kosze od półbiegów. Tu pracują sobie pierścionki w tym. I tu też są rowy. Nie jakieś straszne, ale zregenerujemy tę obudowę po prostu. Wstawimy nową tulejkę w środek i tyle. Bierzemy się do pracy i będziemy składać. Teraz tak, to jest nowa tulejka, mm, która jest odpowiedzialna za y, transport oleju do koszy rewersu. To tą, co pokazywałem, co jest taka wyrobiona w tylnym moście. Teraz tą starą trzeba wydobyć, do tego sobie dorobiłem taki fajny przyrząd. On tu pasuje idealnie tą tulejkę, on jest tu trochę węższy, żeby się zmieścił. Mamy tutaj zrobiony gwint. Po prostu sobie tam wkręcimy ten gwint, tą śrubę, znaczy nakrętkę długą. Wsadzę sobie taką tulej z otworem, żeby się oprzeć o most i po prostu będę ją wyciągał na siłę. I tulejka na wierzchu. Ładnie wyszło. Klucz udarowy. Miałem tutaj zaparte taką większą tuleją. Ładnie tutaj się kręciło i wyszło. Teraz patrzcie, teraz będzie fajnie widać, jakie to jest zryte. Muszę tutaj powiększę. Patrzcie, kierowy. Wiadomo, dołem mniej, górą więcej, bo jak jest łożysko w kiepskim stanie, no to wtedy wałek napiera na górę i wyciera to wszystko. No, teraz trzeba ładnie trafić to właśnie tymi otworkami, żeby trafiły idealnie w to samo miejsce, więc wyciągnąć łatwiej, włożyć będzie trudniej, bo no, musimy ładnie wycelować, żeby się kanały olejowe ładnie pokrywały, ale to, to już jakoś muszę wykombinować. Zaraz zamontuję i wam pokażę. Ale zanim sobie założymy tą tulejkę, to się wstrzymamy, bo ona nam się przyda. Teraz trzeba założyć na ten kosz pierścionki. Są takie pierścionki teflonowe, plastikowe, nie wiem, w sumie to za materiał, nieważne. I z nimi jest pewien problem, bo jak je, jak je się tu założy, to one się rozciągają i nie chcą wrócić do swojej formy. I po prostu wystają za bardzo i zaraz wam to pokażę, o co chodzi i co trzeba z tym zrobić.
O, proszę, jeden pierścionek założony. Jest, o, o co chodzi, widzicie? Jak się go rozciągnął. Wystaje bardzo mocno i teraz przy wkładaniu e, w tą tulejkę, o, będziemy go ścinać. Co z tym zrobić? Trzeba go ścisnąć takim przyrządem podobnym do pierścieni silnikowych. Lekko podgrzać i ostudzić. Wtedy on się, tak powiem, ustawi w odpowiedniej formie. Ale też można użyć tej tulejki. Ona ma tu ładną faskę i delikatnie, delikatnie można go tam naprowadzać, aż w końcu się wślizgnie. I wtedy tak samo podgrzać i ostudzić. Wtedy on będzie idealnie dolegał. Zaraz wam pokażę, jak to finalnie będzie wyglądać. I pierścień e, wrócił do swojej pierwotnej postaci. Jak to zrobiłem? Bardzo prosto, prymitywny przyrząd. Weźcie sobie opaskę. Wycinacie z puszki blaszkę, ale nie takie puszki od napojów takich pitnych, tylko z jakiejś puszki po jakimś odrdzewiaczu albo zmywaczu, żeby była grubsza po prostu, żeby się nie gięła. Yy, uwinąć ją co najmniej tak z półtora raza i, no i powoli skręcać, tylko delikatnie i patrzeć, czy równomiernie tak się to po prostu schodzi, nie? Wiadomo, nikt nie ma takich tulejek jak ta na stanie, żeby to na bieżąco sprawdzić, bo przeważnie to już jest w ciągniku. I dopiero teraz można sobie to sprawdzić, czy to wchodzi. No i widać, że wchodzi. Musi być ciasno, żeby ten olej się tam trzymał. No i tak to trzeba robić. Jest to upierdliwe. Przeważnie pierścionki są jakieś nacięte albo, albo metalowe, po prostu pierścienie takie jak podobne jak na tłoku, w komarku. A tu jest taki właśnie wymysł, że tu jest taki naciągany teflonowy pierścień. No ale trzeba tak, trzeba tak to zrobić, żeby było dobrze. Tak wymyślili. I gotowe. Wszystkie pierścienie są ładnie ułożone. Nałożyłem już tulejkę, żeby wam pokazać, że wszystko pasuje, siedzi. O, wszystko ciasno, fajnie spasowane. Pierścionki ładnie się ułożyły, są okrągłe. Szczelne na pewno będzie wszystko. Później jak założymy sobie tarczki i kosze, to przez tą tulejkę właśnie nałożymy, damy sobie tu powietrze, sprawdzimy już tutaj na stole, czy jest szczelne, wtedy będziemy mieć pewność, że nic nie ucieka. Wiadomo, normalnie bez tej tulejki, jak coś nie ma, no to jest problem to sprawdzić i trzeba włożyć i, i być pewnym, że jest dobrze, ale my mamy ten komfort, że możemy sobie to tak to sprawdzić.
Tulejka osadzona, wszystko pasuje idealnie. Otwory nawet, nie wiem, czy widać, nie widać, o trochę może widać. Teraz muszę wyciągnąć tą obręcz łożyska, bieżnię znaczy się.
Kosze sprzęgieł do jazdy do tyłu i do przodu już założone. Wszystko się ładnie weszły, pierścionki, nic się nie ścięło. Także teraz składam resztę synchronizatorów i możemy montować obudowę. Skrzynia jest zjechana. Wszystko ładnie się zeszło, pasuje. Tu już nie ma za dużo co pokazywać. Pompa też już jest. Pompa jest po regeneracji. E, bardzo fajna firma, po, po, polecam. Co tu zostało wymienione w tej pompie? Otóż cały zestaw tłoczkowy, e, wiadomo, e, płyta. No i zregenerowane zostały zawory. Główny zawór e, rozdzielający, czy też, też tak zwany priorytet, który tym wszystkim, wszystkim zarządza. Ten to nie zostało to zregenerowane byle jak, tylko e, każdy otwór został pod suwaki rozwiercony i przehonowany i zostały założone nadwymiarowe e, suwaki i zawory. Nie jakieś tam jakieś chromowane, galwaniczne czy jakieś inne dziadostwo. Tylko zrobione, zrobione to jest, zrobione jest to porządnie. E, przepraszam, trochę się zdyszałem, bo przed chwilą dokręcałem śruby. I co jeszcze? Co jeszcze było z tą pompą? E, tak, została sprawdzona na stole. W probierczym mają takie, taką bardzo fajną maszynę do sprawdzania na miejscu i też został, została wysłana ta pompa e, do drugiego zakładu, który ma taki, powiedzmy, ciągnik testowy, czyli cała, ta, taka cała skrzynia, tylko zamiast silnika spalinowego jest elektryczny i taką, taka pompa jest zakładana i sprawdzana pod każdym kątem. Więc to teraz fajnie musi działać, tym bardziej, że pompa ładująca też jest nowa. Powinno być git. Tłumik drgań został też założony nowy i założyłem nowy uszczelniacz na wał, bo był taki ten, tam był sobie z tyłu, oczywiście tego nie nagrałem. No bo dostawał się olej do skrzyni, stąd ten właśnie czarny osad, który był teraz jest tu umyty już, ale stąd właśnie ten olej taki, ta skrzynia była taka, taka czarna. No i przyszły też moje tulejki z obudowy, z regeneracji. Zostawiam sobie na nowe tuleje. Tak jak widać, taka wkładka elegancko zrobiona, wyszlifowana, stal nawęglana. Także to już powinno być amen. Ładnie zrobiona faska. Tu już jedną założyłem, zapomniałem, czy nie zapomniałem, nie zdążyłem nagrać. A tą jeszcze muszę ustawić, muszę tu dać podkładki dystansowe, są takie, yy, muszę ustawić luz na tym łożysku, żeby nie było to za ciasno ani za luźno, także to już ustawiłem. Wszystko się ładnie kręci, nie ma luzu, ale też nie za ciasno. Dobra, skręcam dalej, zjeżdżamy, zakładamy kabinę, zobaczymy, co będzie działać.
Case poskładany, wszystko działa, ale oczywiście nie mogło być zbyt kolorowo. Po odpaleniu półbiegi działały, później przestały działać. Działał tylko czwarty, później czasami drugi. Chciałem powymieniać wszystkie czujniki ciśnienia od półbiegów. Widocznie szlak trafił zbyt dobrego ciśnienia, jak przyszło, nie wiem, nie mam pojęcia. Musiałem zlikwidować też to obejście, które ktoś tu zrobił. I teraz wszystko chodzi. To tak ładnie widać. Czujniki, każdy z innej parafii. Jeszcze jeden mi się ukręcił, żeby było śmieszniej. Proszę bardzo. Chciałem go puknąć, żeby wyszedł i odpadł. Nie szło za cholerę go odkręcić. I został mi taki kawałek w środku. A co z tym zrobić? No tak zrobiłem. Rozwierciłem, nabiłem kluczyk i całe szczęście wyszło. Dobrze wyciągnąłem odkurzaczem wszystkie piłki, żeby nic tam nie wpadło w środek i, i wszystko jest teraz ok. Ciągnik działa, zaraz się przejedziemy. No ktoś to nawet pomyślał, bo oszukiwał sterownik niskimi ciśnieniami, po prostu dał w szereg przekaźniki, które zwierały czujniki. No tak to sobie oszukiwał, ale tak, tak się popieprzyły te czujniki, że nawet to już nie działało, więc musiałem to je wszystkie wymienić. Są wszystkie nowe. Tak jak widać, wszystko teraz działa. Muszę jeszcze to poupinać te kable, bo jest miszmasz. Teraz się przejedziemy. Case gotowy, wszystko jeździ, działa. Półbiegi przerzuca ładnie. Znaczy, ładnie, jak na niego to ładnie. Ciągniki tak troszeczkę mają takie te półbiegi agresywne, tam żadnych wiadomo zaworów proporcjonalnych nie ma. Wszystko się odbywa tak dość zero-jedynkowo, ale wszystko działa, także nie ma co narzekać. No, fajne traktory, tylko trochę mają dość rozbudowaną i skomplikowaną tą hydraulikę. Wszystko praktycznie mają przy pompie zawór priorytetowy, zawór podnośnika i, i, i sterowanie poziomem podnośnika jest też hydrauliczne, także tu jest takich dużo takich pierdół. No ale co, no ale ma to dużo lat i dalej jeździ, także jest, jest dość wygodne. Mały samochodzik jedzie. Teraz podjadę trochę bliżej, pokażę wam ciśnienie na zegarek, tylko się zatrzymam. O, to jest ta szybsza skrzynia, nawet szybko jedzie. Tur ma ładne amortyzowanie, się fajnie buja.
No teraz się zatrzymam. Dobra, teraz mam czwarty półbieg, a tu mam podpięty zegar od trzeciego półbiegu. Przełączam. Ładnie rośnie. Ciśnienie eleganckie. Tak samo tu mam zegar od jazdy do przodu. Puszczam sprzęgło. Ładnie narasta. Idzie na swoje, swoją wartość, taką jaką mieć. Także tyle. Tyle. Jeździ do tyłu, do przodu. Także cofa, jedzie do przodu. Kurcz. Wypas. No tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Troszeczkę chaotyczny ten odcinek, bo nagrywany w dużych odstępach czasowych. Ale coś tam wam nagrałem, także wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.